Stylowo i pięknie prezentować tejże.
Zapraszam wszystkich serdecznie na dziewiątą edycję noworocznego meczu charytatywnego Winter Classic. Tym razem gramy dla 10-letniej Martynki chorej na wrodzoną łamliwość kości. Zbieramy na specjalistyczne pręty, które umożliwią jej normalne funkcjonowanie. Tym razem przywitamy Was zapewne w jesienno-wiosennej atmosferze, co dla nas też jest sporą niespodzianką. Także, ale damy radę, zawsze dajemy radę, będzie wiele atrakcji, jak co roku wspaniała gastronomia. Myślę, że tym razem hitem tej edycji będzie kwaśnica z kociołka góralska prawdziwa na baranince, prosto z ognia w kociołku. Także zapraszamy. Tradycyjnie oczywiście gramy z Podhalem Nowy Targ, naszą drużyną ukochaną. <laughs> Startujemy o 17:00. Pojawią się najmłodsi adepci hokeja w swoich zmaganiach. Później zmierzymy się z kobiecą drużyną Podhala. No i koniec oczywiście gwóźdź programu, czy nasz pojedynek z Podhalem Nowy Targ. Pomiędzy tercjami masa atrakcji, masa niespodzianek, masa konkursów i dla Was, dla zawodników. No naprawdę, jak wiecie, Winter Classic lubi niespodzianki, także Was na pewno tym razem i tak zaskoczymy. Dodatkowo będzie Marcin, nasz wicemistrz Europy w rzeźbieniu piłą motorową. Znowu wyczaruje cudowną rzeźbę, która będzie do wylicytowania podczas tego turnieju. Dodatkowo pierwszy raz poprowadzimy streama online z całej imprezy, także jak ktoś nie da radę, jest sezon grypowy, można zachęcić znajomych za wielką i małą wodą. Dołączcie do nas, odpalimy tego streama, będziemy też wam chcieli pokazać, co tam się dzieje, będzie można pozdrowić znajomych, polajkować nas, no i będziemy razem. Tradycyjnie szalona wieczoriada z nagrodą główną, wycieczką do ciepłych krajów, tym razem kierunek Barcelona lub Cypr w kwocie 3,5 tysiąca złotych, także warto wziąć udział w Woczeriadzie. Sam udział jest nagrodą samą w sobie, a wycieczka jest dodatkowo, zmotywuje nas do zebrania pieniążków dla Martynki. Masa, masa paczek w tym roku. Wszyscy na nie liczą w naszych super niebieskich workach Winter Classicowych, także zapraszamy. Dodatkowo na sali gimnastycznej, małej i dużej też się będzie działo. Na małej sali pierwszy taki nasz noworoczny turniej darta sygnowany przez Winter Classic. Tu pozdrawiam wszystkich darterów, zapraszamy. Na dużej sali gimnastycznej pokaz kultury japońskiej, czyli można się zaznajomić podstawami karate Kyokushin. Japońskie miecze, można przetestować katanę, można strzelić z łuku japońskiego, można się napić tradycyjnej japońskiej herbaty, także naprawdę warto przyjść samemu, czy też z dziećmi, będzie się dużo działo. Jakby tego było mało, dodatkowo na nowotarskim basenie, nie wiem, czy może już wiecie, będzie się odbywał pewien challenge, pewien wyzwanie naszego kolegi Mateusza Cyrwusa. Chcę w ciągu 10 godzin przepłynąć jak większą ilość basenów. Takie ma wyzwanie. Dodatkowo, no, jakby dodatkowym wyzwaniem jest to, że zrobił challenge dla pozostałych tu pływaków nowotarskich, czy oni są w stanie tego czasu tą samą odległość przepłynąć albo większą co on. Całość, oczywiście, każdy kilometr, każdy basen jest przez naszego tutaj sponsora, firmę Traktek, będzie wynagradzany kwotą 4 zł. Także no, globalnie chcemy uzbierać ładną, ładną sumkę. Przyjdźcie kibicować, przyjdźcie na basen, można się zapisać w kasach, można wziąć udział w challenge'u. Zobaczmy, ile to będzie basenów. 500, 1000, 2000, no sami tego nie wiemy, jesteśmy bardzo, bardzo ciekawi. Wszystko dla Martynki. Znaczy skąd się wziął Winter Classic, tak? Powiedzmy już 9 lat temu grupa zapaleńców postanowiła no, wrócić do korzeni, tak? Czy do grania, wspólnego grania podblokowego, tak? Na tak zwanych butach, skąd też no, większość jakby naszych gwiazd hokeja próbowała tej drogi. No bo to się łączy, tak? To zapał do hokeja, czy pod blokiem, czy później przeniesiony na lodowisko, no to się musi zgrywać. To nie da się tylko samym, według mnie, samymi tylko zajęciami stworzyć pasji do hokeja. Jakby wtedy wszyscy żyli hokejem i to dawało rezultaty. Chcieliśmy to akurat tworzyć, postanowiliśmy się spotkać, a że to spotkanie nastąpiło powiedzmy w nowy rok, a Amerykanie są też jakąś tam powiedzmy tradycją, typowy noworoczny mecz NHL-u Winter Classic. Stąd no, różne są wersje wydarzeń. Jedni twierdzą, że oni od nas wzięli, my, że od nich tą nazwę, także się tak czy inaczej nazwaliśmy to Winter Classic i całą naszą grupę nazwaliśmy Winter Classic, a że jesteśmy Nowego Targu, Winter Classic Nowy Targ. No i dziewiąty raz udaje nam się zrobić to, co lubimy, przy okazji pomagając dzieciom po raz już też, no w sumie nasty, bo jeszcze oprócz tego no, prowadzimy turniej siatkówki plażowej i mniejsze inicjatywy. Także serdecznie wszystkich zapraszam. Pamiętajcie, warto pomagać. Sama zbiórka jest celem jakby samym w sobie dla Martynki, jednak też naszym celem tutaj jakby dodatkowym bonusem jest to, że możemy nas wszystkich wspólnie zintegrować różne środowiska, pokazać, że można naprawdę razem zrobić więcej dla ludzi, którzy potrzebują pomocy, czy też dla samych siebie, czy też po prostu dla naszego miasta. Także zapraszam. Widzimy się w sobotę o godzinie 17. Plac Ewry, Szkoła Podstawowa nr 11. Zapraszam.